Dzień dobry, witam serdecznie na briefingu, podczas którego chcieliśmy przedstawić założenia dotyczące akcji Bitwa o wozy. Jest z nami pan Konstanty Radziwiłł, wojewoda mazowiecki, pan brygadier Marek, przepraszam bardzo, Jarosław Nowosielski, mazowiecki komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej oraz pan Jarosław Wilga, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Ostrołęce. Jest również z nami pan Marcin Grabowski, kierownik delegatury Urzędu Wojewódzkiego w Ostrołęce. I w pierwszej kolejności poproszę pana wojewodę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję, że przybyli Państwo na to spotkanie, bo sprawa jest oczywiście ważna. Sprawa czy, czy akcja krótko nazywana Bitwa o wozy, drugi już, druga już odsłona tej bitwy, teraz w trakcie drugiej tury wyborów prezydenckich ma, zwraca, ma na celu zwrócenie uwagi, można powiedzieć, na dwie rzeczy. Jedna to jest, no, można powiedzieć, zasadniczy cel tej akcji, to jest akcja mająca zwiększyć frekwencję na wyborach i po prostu zwraca uwagę na to, jak ważny to jest dla nas wszystkich dzień. Wybory, a szczególnie wybory głowy państwa, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, to jest, można powiedzieć, taka kulminacja, święto demokracji. I niewątpliwie warto, żebyśmy poszli na te wybory w jak największej liczbie, żeby jak najwięcej osób stawiło się w komisjach wyborczych i wyraziło swój, e, swoją opinię, swój, e, oddało swój głos w tej bardzo ważnej dla Polski sprawie. Zachęcamy do tego wszystkich. No a można powiedzieć, w akcji Bitwy o wozy, a zwłaszcza w tej drugiej odsłonie tej akcji, zachęcamy przede wszystkim mieszkańców małych gmin, tych gmin, gdzie mieszka poniżej dwudziestu tysięcy mieszkańców. Chodzi o to, żeby również w tych małych miejscowościach, małych gminach, na ogół o charakterze wiejskim, nakłonić ludzi do tego, żeby zainteresowali się sprawami polskimi, żeby włączyli się w to w sposób aktywny, oddając głos. Żeby zachęcić jeszcze więcej osób niż w tej pierwszej odsłonie, podczas pierwszej tury, Rząd zdecydował się na zorganizowanie tego konkursu między gminami w taki trochę nietypowy sposób, bo w oparciu o podział administracyjny kraju sprzed roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w każdym dawnym województwie, tutaj w Ostrołęce, również w dawnym województwie ostrołęckim, każda gmina, każda mała gmina poniżej dwudziestu tysięcy mieszkańców ma szansę, jeżeli mieszkańcy pójdą gremialnie do wyborów, wygrać dla swojej Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie swojej gminy bojowy wóz strażacki. To jest, to oznacza w skali kraju no, ogromny wysiłek. czterdzieści dziewięć dawnych województw ma szansę wygrać każde po jednym takim wozie. Ja przypomnę, że, takie, że taki wóz to dotacja około osiemset tysięcy złotych. No to są ogromne pieniądze, a przy okazji chciałbym zaznaczyć, że w ogóle e, tych wozów w Polsce pojawi się do dyspozycji e, Straży Pożarnej e, prawie sześćset. Dodatkowe czterdzieści dziewięć to jeszcze taki, można powiedzieć, e, taka wisienka na torcie. Ale ta akcja modernizacji Straży Pożarnej, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych, no, to jest akcja za-, zakrojona na wielką skalę. Proszę Państwa, to pierwszy cel, a zatem zachęcamy do, do udziału w wyborach. Drugi cel przy okazji to zwrócenie uwagi na to, jak ważna jest Ochotnicza Straż Pożarna w naszym życiu, jak ważn-, ważnymi dla naszego bezpieczeństwa, zarówno tego związanego z pożarami, jak i z wieloma innymi zdarzeniami, które zagrażają mieniu i życiu ludzkiemu, jest Ochotnicza Straż Pożarna. Druhny i druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych to ogromne, bardzo ważne wsparcie całego krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego, który jest prowadzony przede wszystkim przez Państwową Straż Pożarną, ale można powiedzieć, że w bardzo wielu przypadkach to właśnie wozy bojowe Ochotniczych Straży Pożarnych dojeżdżają na, do zdarzenia jako pierwsze, a często są bardzo ważnym wsparciem dla Państwowej Straży Pożarnej. No i po prostu bardzo wiele im zawdzięczamy. Dzięki temu, że te wozy bojowe będą trafiać do Ochotniczych Straży Pożarnych, jest szansa, że one będą jeszcze sprawniejsze. Przy okazji, tak można powiedzieć, przypominając rolę Ochotniczych Straży Pożarnych w regulaminie konkursu, pewnie jest to mało pra-, prawdopodobne, ale przypomina się, że gdyby doszło do remisu między dwiema gminami, to będziemy brać pod uwagę, można powiedzieć, sprawność, a zatem liczbę druhów i druhen, Ochotniczych Straży Pożarnych, liczbę wyjazdów, a także gotowość do wyjazdu. Czyli można powiedzieć, podkreślamy, jak ważne są właśnie te jednostki dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. No i jest to też taki, można powiedzieć, symboliczny sposób wyrażenia wdzięczności druhnom i drucho, druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy funkcjonują praktycznie w całej Polsce, również na terenie dawnego województwa ostrołęckiego. Tych ochotników w, w Ochotniczych Strażach Pożarnych w całej Polsce jest ponad sześćset tysięcy, a Mazowsze, można powiedzieć, pod tym względem odgrywa taką wiodącą rolę, dlatego że, że na terenie Mazowsza jest ponad sześćdziesiąt tysięcy druh, druhów i druhen Ochotniczych Straży Pożarnych. To jest armia ludzi, którzy no, codziennie, można powiedzieć, przyczyniają się do tego, żeby podwyższać stan naszego bezpieczeństwa, poczucie tego, że w razie jakiejś, jakiegoś nieszczęścia, jakiejś katastrofy, jakiegoś zdarzenia, które zagraża nam, możemy na nich liczyć.
Dziękuję bardzo. Proszę pana generała Jarosława Nowosielskiego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, w zasadzie Pan Wojewoda wszystko powiedział. Chciałbym dodać, tak jak Pan Wojewoda tu podkreślił, straże ochotnicze to bezpieczeństwo w tych swoich małych ojczyznach na terenie samorządów, gmin. Musimy pamiętać, że strażacy zawodowi ramię w ramię ze strażakami ochotnikami działają, usuwają skutki pożarów, miejscowych zagrożeń, innych działań. Także jako mazowiecki komendant mogę tylko się cieszyć z tej akcji, bo szanowni Państwo, ostatnio udało nam się pozyskać sześćdziesiąt siedem samochodów z dotacji M S W I A. Dodatkowo jeden samochód w pierwszym cyklu walki o samochody wygrała jednostka Michałowice, to jest powiat pruszkowski. Teraz wzbogacimy się o kolejnych nowych siedem, siedem samochodów, także no, łatwo sobie to jest wszystko dodać, to jest, to graniczy z cudem. Nigdy takiej ilości samochodów, wozów bojowych dla Straży Ochotniczych nie było. Także każdy wóz to jest, mówię, sprawy operacyjne, ważność, nowe auta, samochody bojowe. No niestety to jest nieodzowny element też działań ratowniczo-gaśniczych, bezpieczeństwa pożarowego na terenie Mazowsza i całego kraju. Także panie wojewodo, jeszcze raz dziękuję za takie działania, bo uważam, że to jest bardzo fajny, super cel i akcja bardzo słuszna.
Może w dużych miastach tego nie widać, ale szanowni Państwo, w małych aglomeracjach na terenie gminy jednak ci strażacy ochotnicy są zawsze pierwsi, albo prawie zawsze pierwsi. Tych strażaków zawodowych jest dużo, dużo mniej. Także musimy bazować na strażakach ochotnikach, Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i, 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 i także za to chciałbym serdecznie podziękować, że, że tutaj Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wpadło na taki pomysł genialny, żeby tutaj tę akcję taką profrekwencyjną zrobić. Także to jest no, niesamowita, niesamowita sprawa, genialny pomysł. Także jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze pana komendanta Jarosława Wilk o zabranie głosu.
Ja tylko dodam jeszcze może, że z perspektywy powiatowej ta akcja również bardzo znacząco może wzmocnić siły naszego krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Dodam, że na przykładzie naszego powiatu to jest prawie sto samochodów gaśniczych, ale są sytuacje, kiedy wszystkie one prawie są zajęte i każdy wóz wtedy liczy się na wagę życia i zdrowia. A że wiele tych samochodów, które funkcjonują na terenie powiatu, no są leciwe ponad dwadzieścia czy nawet trzydzieści lat, także każdy tutaj zastrzyk nowego sprzętu, każdy, każde wsparcie będzie bardzo istotne i będzie przekładało się na szybsze ratowanie życia i mienia ludzkiego. Także serdecznie zachęcamy. Będzie to też przyczynek do zaktywizowania Ochotniczych Straży Pożarnych. Dodam, że to jest bardzo duża pomoc dla Państwowej Straży Pożarnej na terenie naszego powiatu. Około sześćdziesiąt procent akcji uczestniczy w nich Ochotnicza Straż Pożarna, także ten rozległy powiat wymaga tego wsparcia, jest ono bardzo istotne i korzystne ze względu na wzmocnienie krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Także bardzo dziękujemy za to wsparcie, będzie ono bardzo przydatne.